Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku sprawdzam nowy update do GTAga. Jezu, no. Trochę się zmieniło, odkąd nagrałem. Co nie dużo, może jeden update. Ale dla mnie się zmieniło. Kurde, ale dla mnie się dużo zmieniło, dobra? A do kamery dodałem nową funkcję, patrzcie. Nie trzymam kamery. I ona ze mną łazi! Pa! Ona ze mną łazi! To jest fajne, na pewno tego będę używał bo w moich odcinkach. Z innych rzeczy... Poczekajcie, z innych rzeczy to jest dziura. Patrzcie, przejdźmy przez nią. Deskorolki! Patrzcie na to. Poczekajcie, mam pomysł. Odpalę te follow me. I pana to. Poczekaj, patrzcie na to. Kurde, wyszło mi. Ja trafiać rzecz nie mogę. No, nie jestem w to najlepszy. W te klocki. Poczekajcie, pa! Pa, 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 muchy! Patrzcie. Jak latają po ścianach. Nie no. Nie no, to jest akurat mocne, że po ścianach da się latać. A, weźmy kamerę. Nie followuj mnie. Dobra. Nie wiem. Czas pokazać nowe rzeczy, które dodali do sklepu. Dobra. To teraz idziemy do sklepu. Już mam tylko follow me. Ale to będzie wycięte. Od tego momentu jest wycięte. Dobra, witajcie widzowie. Jesteśmy w City. Teraz. Co dodali? Co dodali? Koty! Koty dodali. Kotek. Dlatego tego, bo to to samo. Na pewno tego nie biorę. Czego nie biorę? Dlaczego moja ręka była niewidzialna? No co my tu mamy? Darmowy badge. O. Zbyszek. Ale on żyje.
Oj. O, to jest muchołapek! To jest muchołapek! To jest muchołapek! O, to. O, to jest fajne. A to już pokazywałam w ostatnim odcinku. Co my tu mamy? No te Red and Blue, maski z Paydaya jak... O, ja to akurat mam kupione. To jest fajne. O, flamethrower. I extinguisher. Czekajcie chwilę, będzie cięcie. Dobra. Poczekajcie chwilę, będzie tranzycja pewnie. Dobra, jestem. Patrzcie, jest kotek. Wybudowałem telefon. Słuchajcie. On mruczy. Teraz mamy to. Aha. A to jest fajne, to jest fajne. To jest fajne. Ja to chyba kupię. Ej, ja to chyba kupię. Teraz mam flamethrower. Jak będzie ogień z nami! To chyba popsuło trochę. Poczekajcie. Nie, nie kot. Jak nie będzie już ognia z nami, poczekajcie. Palić? Podpalę? Ale to jest fajne. Dobra, idę jeszcze po parę rzeczy. Dobra, wróciłem z tych paru rzeczy. Jest ten Zbyszek, ale żywy? Dziwny. Dobra. Bo to teraz trzeba śnieżkami, nie wiem, czy widzicie. Czekajcie. No, nie wiem, czy widzicie, ale to śnieżkami strzela po moim ekranie. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.